Jeszcze przed startem tego filmu chciałem powiedzieć, że nagrywam ten odcinek świeżo po wojnie donate'ów z Pandą. I mimo że ją przegraliśmy, to z całego serducha chciałem wam podziękować za to, że ze mną byliście i mi pomagaliście, no bo wow, to co wy tam robiliście, to było coś pięknego. Tutaj w tle wyświetlają się wam screeny top donatorów z live'ika. Pozdrawiam ich wszystkich bardzo serdecznie, a w szczególności Kaspra Riteza, Pro i David Odban, bo chłopaki już totalnie rozwalili system. Ale dziękuję każdemu, kto wysłał nawet złotówkę. Nie mogę tutaj pokazać każdego, no bo za dużo tego było. Mega mi pomogliście, dziękuję wam naprawdę. No a teraz przechodzę już do tematu filmu. Siema, siema, Torii. Dzisiaj wracamy z serią dziesięć największych wpadek w Brawl Stars. Jest to seria, gdzie pokazuję wam różne zlagowane, zbugowane czy nawet skraszowane rzeczy w Brawlu. Od razu mówię, że to tylko gra i w każdej grze zdarzają się wpadki. Większość z nich y, twórcy szybko usuwają. Więc i tak serio szacun dla gry za to, że po prostu no szybko naprawiają te rzeczy. Jak coś, większość tych wpadek wziąłem z Reddita, więc no linka do Reddita Brawl Starsowego macie w opisie. A jak pod tym odcineczkiem wbijemy trzy tysiące lajkaczy, to wleci kolejny odcinek z tej serii, więc od was zależy, czy ona się jeszcze pojawi na tym kanale, czy nie. Kto może lajkuje, oprócz tego polecam zostawić subika na moim kanale i dołączyć do ananasowej armii. No bo będę wtedy bardzo wdzięczny, wiecie, zostawiacie subika, to od razu jesteście w naszej ananasowej rodzince, no polecam. A jak macie jakieś ciekawe bugi, to podsyłajcie mi je na mojego Instagrama Toriety. A może akurat pojawią się one w odcinku, jak coś macie właśnie linka do mojego Instagrama w opisie. Napiszcie też w komentarzu pod tym filmem, czy mieliście któreś z tych bugów, co będą właśnie w dzisiejszym odcinku, to przypnę wam serducho. A teraz już nie przedłużam i widzimy się po intrze. Okej, a więc na początek piękna oferta, gdzie do kupienia był Rico i jego skin Strażnik. Tylko jeden malutki problem. Gdzie jest cena? <laughs> No dokładnie, znikła cena i na środku tej oferty wyskoczyła jakaś dziwna czarna linia. <laughs> Pewnie teraz każdy Janusz pomyśli, hmm, skoro nie ma ceny, to pewnie za darmo, więc bierę. <laughs> Ale niestety tak to nie działało. Jak klikało się w tą ofertę, to wyskakiwała normalna cena. Ale no i tak nie zmienia to faktu, że jest to śmieszna wpadka i cena powinna być od razu podana. Następnie też coś w sumie podobnego, tylko że tym razem z Mortisem. I oprócz tego, że nie ma ceny, to jeszcze jego broń wychodzi na drugą ofertę, która jest obok. Ale tego buga no to już na pewno dobrze znacie, bo nieraz już po prostu się on przytrafiał. Aczkolwiek wygląda to mega śmiesznie, bo można sobie pomyśleć, że jak się kupi tą drugą ofertę, to dostanie się w niej jeszcze broń Mortisa, skoro jest ona tam pokazana. Naprawdę ciekawa rzecz i też mi się zdarzyła kilka razy. Ale dobra, lecąc dalej mam tu filmik, gdzie ziomek grał sobie na po prostu normalnie Nitą i po chwili rzucił jej ulta, czyli miśka. Z tym, że misiek wyszedł jakiś dziwny, był to taki jakby e, o, ośmiobitowy misiek, gdyż miał on na sobie ulta od ośmiobita, yy, no i nie mam pojęcia jak to się stało, yy, co się stało z tym miśkiem. Tak jakby przykleił się on do tego ulta ośmiobita, no i normalnie z nim chodził.
Tylko że tam wcale nie było żadnego ośmiu bita, a tym bardziej jego ulta. Jest to naprawdę przedziwne i pierwszy raz widzę coś takiego, no bo wyobraźcie sobie, że gracie normalną gierkę, a nagle widzicie miśka Nity biegnącego w waszym kierunku z ultem ośmiu bita. <laughs> No, coś przedziwnego. Lecimy dalej i tym razem mamy friendly gierkę na showdownie, w której jakimś dziwnym przypadkiem e, wszyscy byli w jednym teamie i zrespili się w jednym miejscu. To jest dopiero coś niemożliwego, <laughs> nie mam pojęcia, jak do tego doszło. E, ten typek, co tak zrobił, coś pisał, że wszyscy w jednym momencie klikli tam jakiś przycisk, ale mówili, że trzeba to tam oprócz tego zrobić coś jeszcze. No i niestety nie udało mi się dowiedzieć, e, co to takiego, e, więc nie powiem wam, jak oni to zrobili, bo sam nie wiem, <laughs> ale wygląda to komicznie. No bo kurde, nawet ciężko sobie to wyobrazić, a to rzeczywiście się stało. Mega dziwna rzecz i podziwiam tych ludzi. A kolejno ziomek, który cały czas klikał rozpoczęcie gry i od razu dawał exit, czyli wyjście. I zrobił tak kilka razy i za którymś razem, mimo że znów kliknął wyjście, to wczytała mu się jakaś wcześniejsza gierka. No i normalnie mu się ona rozpoczęła i do niej wbił. <laughs> Nigdy tak nie próbowałem, więc nie wiem, czy dalej to działa, ale raczej mam ciekawsze rzeczy do robienia <laughs> niż testowanie czegoś takiego. Numer sześć, a tutaj dziwny ekran, który najpierw był w pewnych miejscach po prostu czarny i zmniejszony, a później jak gierka się rozpoczęła, to był bardzo zwężony. Serio, no ziomek musiał mieć trochę ciasno, jak grał, <laughs> zwłaszcza że miał słabe pole widzenia, tak jakby nie wczytał mu się cały ekran. Dobrze, że chociaż miał widoczne sterowanie, ale no i tak dziwna sprawa i w sumie to mu współczuję, bo ja nie chciałbym mieć takiego czegoś. A teraz pani Bibi, spójrzcie, co miał z nią pewien ziomek. E, raz po prostu w okolicach brzucha bugowały się jej tekstury i tak dziwnie to wyglądało. E, a jeszcze w dodatku w tle latała jakaś dziwna czarna kulka, w sumie nawet kulki z tekstur. Nie wiem, nie wiem, co to jest, nie wiem, jak to wytłumaczyć, e, jak do tego doszło, no ale śmieszna rzecz. Numer osiem mamy tutaj zbugowanego Ultatika. No sami spójrzcie, zlagował się i stał w jednym miejscu, nie ruszał się. Czyli po prostu tak jakby się zaklinował w płotku. No tak to wyglądało. E, mi nigdy coś takiego się nie przydarzyło i ten typek musiał się zdenerwować, jak normalnie użył ulta, a tutaj coś takiego. No po prostu go stracił, bo po chwili ktoś bez problemu go rozwalił i tyle właśnie było z jego supermocy. A teraz spójrzcie na ten oto piękny Brawl Starsowy sklepik. No aż kusi, żeby coś z niego kupić, co nie? Po prostu nie wczytało się tło sklepowe, yy, widzieliśmy tylko granatowe ścianki. Spójrzcie też na to, że nawet kolorki ofert i tła zadymiarzy się nie wczytały, więc dziwna sytuacja, którą swoją drogą sam też miałem, <laughs> więc no. A spójrzcie na to, nie wiem, czy do końca można nazwać to bugiem, ale ziomek ewidentnie bardziej celował tym pociskiem Broka w ścianę yy, na arenie treningowej, a amunicja i tak przelatywała obok tej ścianki.
<laughs> To nie rozumiem po prostu, po co jest celowanie, jak celujemy, a pocisk leci ciutkę inaczej. Może nie jakoś bardzo, ale no troszkę tak. I to były właśnie wszystkie wpadki na dziś. Napiszcie mi w komentarzu, która najbardziej się wam podobała. Jestem mega ciekawy. Oprócz tego wbijajcie na mój główny kanał, zostawcie tam subika. Możecie też obczaić inne social media, do których linki macie podane w opisie. A ja będę się już z wami żegnał. Dzięki za wytrwanie do końca. Trzymajcie się, elo!